Siemanko, kolejny odcinek szybko i na temat, nagrywany w trochę partyzanckich warunkach, bo jestem w samochodzie przed domem, dopiero co wróciłem z pracy, dlatego też nie byłem dzisiaj na zawodach w hotelu Binkowski, ponieważ mieliśmy remont w pracy, który się akurat zakończył i trzeba było przynieść cały sklep, dlatego też no, troszeczkę pozmieniały mi się plany. W każdym razie musimy nagrać materiał, więc już nagrywamy. Pytanie dotyczące dalej johimbiny. Ostatnio było właśnie kwestia spalania tkanki tłuszczowej. Tu fajne pytanie zadał Godfather odnośnie właśnie Joszki i tu napisał tak: mam pytanie o spalanie tkanki tłuszczowej, mam johimbinę, jestem na IF-ie, jem w godzinach 17-24, od rana do 17 jestem na głodzie. Kiedy najlepiej przyjmować jochę, skoro ćwiczę o 14 do 16 i po treningu robię 30 minut cardio? Z rana na czczo czy jak? Poradzisz coś, friku? Słuchajcie, ogólnie jeżeli chodzi o johimbinę, to najlepiej ją przyjmować właśnie jak najdalej od posiłku, zwłaszcza tego z węglowodanami, bo wtedy po prostu przy węglach ona traci swoje właściwości, swoje działanie, nie działa tak jak powinna. I jeżeli chcecie wykorzystać ją w 100%, to najlepiej robić cardio na czczo i jochę wziąć przed, ewentualnie żeby były 3-4 godziny od posiłku z węglami, a to jest taki powiedzmy schemat praktykowany przez wielu. A tutaj jeżeli chodzi o to, co napisał Godfather, idealne masz, słuchaj, tutaj ułożenie pod jochę, żeby się wziął przed treningiem, ponieważ jeżeli ty masz okno żywieniowe między 17 a 24, no to jesteś na totalnym głodzie, kiedy zaczynasz trening o 14 i ćwiczysz do 16 i później robisz to cardio, więc myślę, że bardzo dobrym rozwiązaniem będzie albo bezpośrednio przed treningiem, albo w trakcie jego trwania, gdzieś tak po 15-20 minutach treningu, z tego względu, że okres takiego powiedzmy półtrwania johimbiny w organizmie jest dość krótki, to jest około 3 godzin, więc właśnie jak walniesz to zaraz bezpośrednio przed treningiem, to masz 14, 15, 16, są 2 godziny i później masz pół godziny cardio, więc tak 15-20 minut po rozpoczęciu tego treningu siłowego ja bym wziął tą joszkę i wtedy ona do samego końca cardio będzie działać, a przez to, że jesteś na totalnym powiedzmy głodzie, poziom cukru jest bardzo niski, jeszcze do tego robisz trening w tym czasie i później robisz cardio, więc to jest idealne rozwiązanie. Oczywiście pod warunkiem, że nie stosujesz w czasie treningu żadnych węglowodanów, no ale wydaje mi się, że nie, skoro masz okno żywieniowe od 17 do 24. Więc jeżeli... A i nie przyjmuj żadnych BCAA-sów, nic z tych rzeczy, bo one też troszeczkę podbijają insulinę, a podbita insulina niweluje działanie johimbiny. Więc tak to mniej więcej wygląda.
I tyle. Tyle w tym temacie, więc pamiętajcie, Yoha zawsze jak najdalej od posiłku węglowodanowego, najlepiej jak najdalej od jakiegokolwiek posiłku, a jeżeli już musicie, to ustalcie sobie to tak, żeby były minimum 3-4 godziny po posiłku, zanim weźmiecie jochę i zanim będziecie kręcić aeroby czy robić jakiś trening. I pamiętajcie o tym, że najlepiej, żeby ten posiłek, który był przed, nie był z węglami. Wtedy macie pewność, że zadziała wszystko tak, jak należy. Zadawajcie kolejne pytania. Mam nadzieję, że na razie moje odpowiedzi się Wam w miarę podobają. I co? Widzimy się już jutro, czyli w poniedziałek. Do zobaczenia.
These magic nights are now.